Czytnik udostępniła firma czytio.pl.
Cześć, witam Was w 34. odcinku z serii Kółka Fizycznego. Tym razem zajmiemy się zadaniem z pływającym styropianem. Treść tego zadania brzmi następująco. Na styropianie o gęstości 20 kg na metr sześcienny położono klocek o masie 1 kg. Styropian całkowicie zanurzył się, ale nie utonął. Gęstość wody to jest 1000 kg na metr sześcienny. No i jaka objętość jest tego styropianu? Nie wiem, czy mi w ogóle miejsca starczy, trochę mało jest go, ale spróbujemy. Zaczniemy może od narysowania rysunku poglądowego, aby mniej więcej zrozumieć, o co kaman w tym zadaniu. Mamy jakiś klocek i mamy jakiś styropian, który jest całkowicie zanurzony w wodzie. Może o tak sobie go narysuję. Więc jeszcze wypadałoby narysować sobie wodę. Mamy wodę, o tutaj w ten sposób przebiega tafla tej wody. Ten styropian jest całkowicie zanurzony, a klocek, który na tym styropianie spoczywa, zanurzony kompletnie nie jest. Zapiszmy sobie teraz dane. W danych sobie wpiszemy, że znamy gęstość tego styropianu, czyli może DS 20 kg na metr sześcienny. Znamy też masę tego klocka, który leży na styropianie, 1 kg. I znamy gęstość wody, D wody, dW, 1000 kg na metr sześcienny. Kilogramów na metr sześcienny. Tyle dobrze, że po prostu nie wszystkie jednostki są podstawowe, więc już nie musimy nic zmieniać. I my chcemy obliczyć objętość tego styropianu zanurzonego. Jak to zrobić? Wydaje mi się, że najsensowniej to zadanie zrobić od rozpisania sił działających, tylko że nie będę rozpisywał wszystkich sił, a jedynie te, które w mojej ocenie są najważniejsze. Pierwsza siła to z całą pewnością siła wyporu. Może kolorem czarnym ją sobie narysujmy. Siła wyporu, która działa w górę. Narysujmy ją na 2, 4, na 4 kratki. Opiszmy ją sobie. I to jest siła wyporu styropianu. Można powiedzieć, że tylko styropian wypiera wodę, a to oznacza, że nie ma żadnej siły wyporu od tego klocka, który sobie na tym styropianie spoczywa. Teoretycznie jest związana z wypieraniem powietrza, ale no dobra, umówmy się, że ta siła związana z wypieranym powietrzem jest na tyle mała, że można ją zaniedbać. I gdyby tylko istniała jedna siła, no to automatycznie z drugiej zasady dynamiki wynikałoby, że to wszystko leci w górę z pewnym przyspieszeniem, a wiemy, że jest to niemożliwe. Musi tu istnieć jeszcze jedna siła działająca w dół. Ja ją sobie zaznaczę i może zaznaczę sobie o tak, w ten sposób i zaraz wyjaśnię, dlaczego tak, a nie inaczej zrobiłem. 2, 4, I ona co do wartości na pewno jest równa tej sile wyporu. Póki co jeszcze nie wiem, co to za siła, ale wiem, że ona musi tutaj działać, ponieważ cały układ spoczywa. I potraktuję sobie, że to jest cały układ, że ta siła pochodzi od całego układu, a nie tylko od styropianu. I wiecie, co to za siła? Jest to ciężar całkowity, który wynika z ciężaru tego zanurzonego styropianu i ciężaru tego klocka, który na tym styropianie się znajduje. Więc ten ciężar to jest suma dwóch ciężarów, może tutaj zapiszę. To jest Q klocka plus Q styropianu. O tym będziecie musieli tutaj pamiętać, natomiast siła wyporu jest tylko od styropianu. I co my wiemy na temat tych dwóch sił? Że one, tych dwóch sił, czyli ciężaru całkowitego i siły wyporu, wiemy to, że one się równoważą. To jest taka analiza nawet przedwstępna. My chcemy tu jeszcze obliczyć objętość tego styropianu, więc znak zapytania sobie też dorzucimy. I tak naprawdę, żeby rozwiązać to zadanie, musimy skorzystać właśnie z tych informacji, czyli z tej pierwszej zasady dynamiki, którą sobie tu zapiszemy, że siła wyporu styropianu jest równa ciężarowi całkowitemu, więc zapiszę: siła wyporu styropianu powinna być równa Q całkowitemu, a wiemy, że one się rozpiszą, że to jest siła wyporu równa się Q klocka plus Q styropianu. I teraz będziemy podstawiać do tych literek dane wzory. Te wzory pewnie już kojarzycie. Pierwszy na siłę wyporu to był taki: gęstość cieczy, w tym przypadku wody, razy przyspieszenie ziemskie razy objętość zanurzonej części, czyli w sumie zobaczcie, że cały jest zanurzony styropian, czyli to będzie po prostu objętość styropianu. A na ciężar ogólny wzór to jest masa razy przyspieszenie, czyli mamy dwa ogólne wzory, które będziemy wykorzystywać w tym zadaniu. I ten pierwszy wzór będziemy podstawiać w to pole, a ten drugi będziemy wstawiać i tu, i tu. Ważne jest, że musimy wstawić i pod jedno, i pod drugie. Czyli będziemy mieli tak, po lewej stronie D, W, G, V, S jest równe masa klocka przyspieszenie grawitacyjne dodać masa styropianu przyspieszenie grawitacyjne. I tu pojawia się znowu pewien problem, zobaczcie, bo my nie znamy masy styropianu.
A skoro nie znamy masy styropianu, to trzeba ją czymś zastąpić w tym zadaniu. I nie wiem, czy pamiętacie wzór na gęstość, to ja go przypomnę. Gęstość to jest masa przez objętość, a po jego przekształceniu uzyskamy, że masę można wyrazić jako iloczyn gęstości i objętości. I wstawimy o ten element złapiemy to i wstawimy pod masę styropianu jeszcze, ponieważ samej masy styropianu nie znamy, ale znamy gęstość styropianu, więc to nam pomoże. I zobaczcie, uzyskamy coś takiego. dW G VS jest równe masa klocka G dodać masa, dodać gęstość styropianu razy objętość styropianu i przyspieszenie ziemskie. W tym momencie mogę zauważyć, że wszędzie po lewej i prawej stronie tego równania znajduje się literka G, a skoro tak, to mogę jej się pozbyć, skrócić obustronnie. Zawsze to równanie odrobinę uprościmy. Mamy takie coś i jeszcze raz zapiszemy, jak to wygląda. Będzie dWVS równa się masa klocka dodać ds VS. Takie cudo. I możecie powiedzieć teraz, że hola, hola, ale dlaczego to zadanie jest takie trudne? Dlaczego tu jest tyle literek? Dlaczego tu jakieś dziwne, różne rzeczy urządzam? Ano urządzam z tego powodu, bo to jest już czysta matematyka i działanie na wyrażeniach algebraicznych, których uczycie których się uczycie właśnie na matematyce. I sama w sobie fizyka to się mniej więcej gdzieś skończyła w tym miejscu, póki co, a tu już się zaczęła matematyka i przekształcanie równań, czy tam zastosowanie równań matematycznych w fizyce, o tak bym powiedział. I jeżeli tego nie macie opanowanego, tego przekształceń, skróceń, przenoszenia, no to powiem wam, że jesteście w czarnej D i trzeba się odrobinę tej matematyki nauczyć, zwłaszcza że matematyka w liceum praktycznie opiera się na równaniach, na przekształceniach równań, ogólnie na wyrażeniach algebraicznych. Więc jest to taki must have, który im szybciej się nauczycie, tym lepiej dla was. Wracając do zadania, co dalej trzeba zrobić? My chcemy policzyć, zauważcie, objętość tego klocka, widzicie? A skoro tak, to muszę przenieść wszystko, co jest z tą objętością tego klocka związane, na lewą stronę równania. Tak też zrobię. Przy przenoszeniu na lewą stronę równania pamiętam, że musi się zmienić znak. To będę przenosił na lewą stronę równania. Zmieni się znak na minus.
I będzie takie cudo, a po prawej stronie zostanie masa klocka. Dalej wezmę sobie, wyciągnę moją niewiadomą przed nawias, bo właśnie tak się wykonuje na matematyce i w sumie na fizyce. Czyli moją niewiadomą było VS, wyciągam sobie przed nawias, w nawiasie zostanie dW minus ds równa się MK. Dalej będziemy sobie dzielić obustronnie przez ten nawias właśnie. Nie będę już tego pisał znaku dzielenia, natomiast zapiszę, co zostanie. Po lewej stronie zostanie objętość VS, a po prawej stronie było MK, czyli masa klocka i muszę ją podzielić przez dW minus ds. Takie cudo. No i teraz nie pozostaje już nic innego, jak wstawić do zadania te rzeczy, czyli pod MK wstawię 1 kg, pod gęstość wody wstawię 1000 kg na metr sześcienny, odjąć i wstawię 20 kg na metr sześcienny. Na dole wyjdzie mi 980 kg na metr sześcienny i objętość końcowa tego styropianu, jaka musi być, to powiem Wam tak, nie mam kalkulatora, ale to jest w przybliżeniu równe 1000 kg na metr sześcienny, a skoro tak, to po podzieleniu to powinna wyjść około w przybliżeniu 1 tysięczna, więc ja to tak zapiszę i zapiszę objętość metr sześcienny. I to jest koniec tego zadania. I to jest też koniec tego filmu. Robi się już wieczór, więc widzimy się w kolejnym filmie, który jeszcze pewnie zdołam dzisiaj nagrać. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!